Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z teorii pytań widzów na temat F NAF, więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Magdaleny. Dlaczego śmiech Balloon Boya przyciąga tylko Foxy'ego, a nie inne animatroniki? Mechanika z Balloon Boyem jest do tej pory dosyć niejasna, bo jak ten animatronik wchodzi nam do biura i już zaczyna się śmiać, to już jesteśmy świadomi, że nie możemy korzystać z latarki. I wtedy zaczyna się gonitwa, kto pierwszy dojdzie do naszego biura. Albo to będzie Foxy, albo to będzie marionetka. Ale najczęściej jest to Foxy i moim zdaniem jest to spowodowane tym, że jest po prostu bliżej. A kukiełka musi wyjść z pudełka i musi pokonać większą odległość, aby dostać się do naszego biura. Kolejne pytanie od Neon. Bleifox, dlaczego w cutscenkach z Toy Chicą w Ultimate Custom Night występuje Puppet? Przecież to dusza zamordowanej dziewczyny. Same cutscenki z Ultimate Custom Night nie są kanoniczne i są takimi odrębnymi historiami, które tylko nawiązują do tego, co możemy zobaczyć w uniwersum FNAFa. Akurat w cutscence z Toy Chicą nie możemy się niczym innym kierować niż powiązaniem z mordercą. Kolejne pytanie od Kubusowski. Czy zobaczenie Golden Freddy'ego we FNAF jeden jest rzadkie? Akurat zobaczenie Golden Freddy'ego we FNAF jeden jest to taka rzadkość, tak jak na przykład Endoszkielet lub J J pod naszym stołem we FNAFie dwa. Lecz Golden Freddy tylko we FNAF jeden pojawia się aż tak rzadko, ale już we FNAFie dwa pojawia się gdzieś pomiędzy piątą albo szóstą nocą. Kolejne pytanie od Firejo. Może ten błąd z Balloon Boyem, że ma oczy w buzi, to może nasze odbicie, przecież jest z plastiku. Nigdy nie słyszałem teorii, żeby to, co było w buzi, było po prostu naszym odbiciem. Moim zdaniem są to po prostu głośniki, przez które Balloon Boy mówi swoje ironicznie hi, hello, ale nic poza tym. Jeszcze pamiętajmy o tym, że Balloon Boy to jest postać, która została dodana do FNAFa dwa już pod sam koniec i posiada masę błędów. Więc nie możemy wykluczyć, że to, co się pokazuje w ustach Balloon Boya, to nie jest po prostu jakiś błąd w modelowaniu postaci. Kolejne pytanie od X A W A W. Czy FNAF Help Wanted jest fabularny? Każda część FNAFa, nawet Ultimate Custom Night, jest kanoniczny, lecz sam FNAF World jest to część FNAFa, która jest teaserem do FNAF Sister Location i posiada w swoim gameplayu kilka nawiązań do fabuły FNAFa. Okej, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wpadajcie na naszą grupę na Discordzie i widzimy się już w przyszłych materiałach, więc na razie trzymajcie się i cześć!